Witaj na kanale ALTWAY Shop. Oto instrukcja montażu podwozia inteligentnego pojazdu WK-56-42. Smart Car WK-56-42 to solidna konstrukcja z wysokiej jakości komponentów, modułowa budowa ułatwiająca rozbudowę o kolejne funkcje i pełna kompatybilność z popularnymi platformami, takimi jak Arduino czy Raspberry Pi. Do montażu potrzebne będą następujące części i komponenty. Płyta akrylowa stanowiąca ramę podwozia. Dwa koła, dwa silniki, dwa czujniki obrotów, cztery uchwyty do silników, przełącznik zasilania, koło obrotowe, pojemnik na baterię, cztery tulejki dystansowe do montażu koła obrotowego wraz ze śrubami i nakrętkami, dwie śruby do mocowania pojemnika na baterię, cztery śruby do mocowania silników wraz z nakrętkami. Pracę rozpoczynamy od przymocowania silnika do płyty akrylowej. Przekładamy jeden z uchwytów silnika przez otwór w płycie, jak pokazuje animacja, i przykładamy do niego silnik. Dokładamy drugie ramię, przekładamy długie śruby przez otwory i przykręcamy nakrętki po przeciwnej stronie. Na wewnętrzną oś silnika nasuwamy czujnik obrotów, a na zewnętrzną koło. W ten sam sposób zamontuj drugi silnik. Ważne jest, by silniki były umieszczone tak, by ich terminale zwrócone były do wewnątrz. Przystępujemy do instalacji przedniego koła obrotowego. Mocujemy tuleje dystansowe do płyty przy pomocy śrub. Przykładamy platformę koła obrotowego do ich drugich końców i przytwierdzamy nakrętkami. Teraz zamocujemy przełącznik zasilania. Posiada on boczne zatrzaski, które automatycznie utrzymują element w miejscu po przełożeniu go przez dopasowany otwór w płycie. Ostatnią czynnością jest przykręcenie pojemnika na baterię do płyty krótkimi śrubami. Podwozie gotowe jest do dalszej rozbudowy.